Dzień dobry, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj będziemy testować sobie kilka nowości, ale też skupimy się na makijażu jedną marką, ponieważ w tym filmie we współpracy z marką Estee Lauder będę właśnie robić pełen makijaż produktami tej marki. Także jestem mega podekscytowana, ponieważ w większości tych kosmetyków jeszcze nigdy nie używałam. Jak wiadomo, Estee Lauder to jest marka wysokopółkowa, luksusowa, także bardzo się cieszę, że tutaj kilka perełek będę mogła ich przetestować. Naszą bazą i naszym takim głównym produktem, na którym się skupimy, będzie oczywiście podkład Double Wear. Ja mam wersję klasyczną, ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale podkładów Double Wear jest kilka rodzajów, zależnie od tego, jakiego krycia oczekujemy. Odszukałam tutaj dla Was informacje, ponieważ ten film powstaje głównie ze względu na to, że w salonach firmowych Estee Lauder od 27 do 29 września będzie zniżka na wszystkie produkty oraz na stronie esteelauder.pl od 27 września do 1 października taka promocja będzie. Wiem, że jest wiele fanek tego podkładu w różnych wersjach, także jeśli poszukujecie albo chcecie się zaopatrzyć w kolejne opakowanie, to będziecie mogły skorzystać z tej promocji. Tutaj będzie też kod rabatowy dedykowany moim widzom, także możecie z niego skorzystać. Pojawi się na ekranie oraz w opisie, ale też jeśli coś z tego filmu z innych produktów wpadnie Wam w oko, no to również będziecie mogli skorzystać z tej promocji. Także zaczynamy od właśnie podkładu. Ja mam go w odcieniu 3W1 i uwaga, wcześniej używałam trochę jaśniejszego odcienia, ale właśnie z okazji organizacji tego filmu udałam się do salonu firmowego Estee Lauder i tam skorzystałam z takiej opcji, z takiej usługi dobierania podkładu, ponieważ każda z nas może się wybrać do takiego salonu i skorzystać z usługi dobierania odpowiedniego odcienia dla nas. Ja teraz jestem dosyć mocno opalona, moja twarz jest jaśniejsza niż reszta mojego ciała, więc potrzebowałam już ciemniejszego koloru niż ten, którego używałam wcześniej i to się okazał właśnie 3W1, co było dla mnie szokiem, ponieważ wydawał się dosyć ciemny, ale faktycznie po wblendowaniu było jednolicie, idealnie i no bardzo ładnie pasuje do mojego dekoltu, ponieważ ja mam tendencję teraz, jak jestem opalona, do używania odrobinę za jasnych podkładów, ponieważ wszystkie prawie moje podkłady są teraz za jasne. Nakładam podkład zaczynając tutaj od dolnej części twarzy. Jego naprawdę nie potrzeba zbyt wiele, ponieważ jego krycie jest bardzo dobre, ale ta podstawowa wersja w moim przypadku właściwie testowałam tylko tą i Double Wear Nude do tej pory i ona mnie nie zapycha ani nie obciąża, także naprawdę super. I na tej usłudze dobierania odcienia podkładu ja byłam w galerii Mokotów tutaj w Warszawie, ale z tego co wiem, salony firmowe marki są w innych miastach też, w Poznaniu, w Krakowie oraz we Wrocławiu oprócz Warszawy, także tam w tych miejscach można właśnie skorzystać z takiego serwisu.
Jak widzicie, nakładam odrobinę tego podkładu pędzlem na twarz, a potem wklepuję gąbeczką. Ten podkład wklepany gąbką wygląda tak nieskazitelnie i nie wygląda też ciężko. Daje bardzo ładne krycie, natomiast no, na mojej twarzy w takiej małej ilości absolutnie nie obciąża. Ma też dosyć lekką, lejącą konsystencję. Koniecznie dajcie znać, czy już testowałyście ten podkład, bo wiem, że jest to kultowy, uwielbiany przez Polki produkt. Mam wrażenie, że jeden z takich najpopularniejszych podkładów, jak nie najbardziej popularny. Nałożyłam już korektor pod oczy i teraz będziemy używać pudru, który miałam okazję podotykać. Jeszcze nie używałam go na twarzy, natomiast podotykać w salonie właśnie Estee Lauder. I jest to puder sypki, on się nazywa Perfecting Loose Powder w odcieniu Translucent, czyli po prostu przeźroczystym. Słuchajcie, on jest tak ładnie rozświetlający, bardzo delikatnie, ma takie mikro drobinki, ale myślę, że świetnie będzie się sprawdzał zarówno na całej twarzy, jako taki lekko, minimalnie rozświetlający produkt, ale też pod oczy, ponieważ jest bardzo miałki i ma właśnie fajną taką lekką konsystencję oraz te mikro drobinki sprawiają, że ta strefa pod oczami będzie rozświetlona. Oczywiście cała twarz też, bo użyję go na całą twarz. Może będzie widać, jak bardzo miałki jest to produkt, bardzo mocno zmielony. I nałożę go gąbeczką, dzięki temu, że jest tak drobno zmielony, zupełnie inaczej wygląda niż inne pudry nabierane na gąbkę, ponieważ jest tak drobniutki. I dzięki tej konsystencji spokojnie możemy nałożyć sobie go, myślę, że gąbeczką. I na całą twarz też wtłoczę go gąbką. Subtelnie wygładza skórę. Mam wrażenie, że wygląda ona o wiele gładszą po tej stronie, gdzie już trochę więcej go nałożyłam. Nakładam też puder na szyję oraz dekolt, ponieważ tutaj sobie dzisiaj nałożyłam również podkład, dlatego że mówię Wam o tym często, ale mój dekolt ma tendencję do zaczerwieniania, więc fajnie jest też ten podkład w przypadku takich ubrań z głębszym dekoltem. Fajnie jest ten podkład też tutaj przeciągnąć, jeśli też macie podobny problem. I teraz mamy jakby ujednolicenie i na twarzy, i na szyi, i na dekolcie. I teraz prosto przejdziemy do makijażu brwi. Będę używała kredki, która nazywa się Micro Precise Brow Pencil. Estee Lauder ma trzy rodzaje aż kredek do brwi. Ja jestem fanką właśnie kredek, najczęściej po nie sięgam. I najbardziej do gustu przypadła mi właśnie ta, ponieważ ma tutaj z jednej strony taki bardzo precyzyjny, malutki ołóweczek, bardzo taki drobny, więc można sobie nim wyrysować włoski precyzyjne, a z drugiej strony mamy szczoteczkę, taką malutką, czyli to, co ja lubię, ponieważ właśnie tego typu kredki są moimi ulubionymi. Nadmiar produktu można sobie wyczesać. Kurier idzie, momencik. I ja tą kredkę mam w odcieniu taupe. No i już patrzymy, jak ona się będzie zachowywała. To jest taki chłodny odcień brązu.
Już od razu mogę Wam powiedzieć, że fajną konsystencję ma ta kredka, ponieważ jest dosyć sucha, ale nie tak sucha, że nie zostawia jakby śladu na skórze, ponieważ czasami kredki mają tendencję do tego, żeby wpadać ze skrajności w skrajność, czyli są albo za suche i za twarde, przez co w ogóle trzeba mocno przyciskać, żeby w ogóle było cokolwiek widać, albo są zbyt miękkie i zbyt woskowe, przez co wyrywają woski. A tutaj spójrzcie, od razu przy zetknięciu ze skórą mam kolor, ale czuć, że ona nie jest taka bardzo jakby gęsta i woskowa. No i nie widzę na razie żadnego wyrywania włosków, a wiecie, że brwi, właściwie te włoski w brwiach, <laughs> każdy z nich jest na wagę złota, przynajmniej u mnie, ponieważ nie mam zbyt gęstych brwi. No i brew w ekspresowym tempie skończona, ponieważ naprawdę bardzo łatwo się nakłada ten produkt, myślę, że można to zauważyć. I wygląda niesamowicie naturalnie, nie jest to absolutnie jakiś taki przeciążający efekt. W ogóle ten kolor jest doskonale dobrany do mojego koloru włosów, jest minimalnie jaśniejszy, tak jak lubię, ale też nie za bardzo, fajny taki chłodny odcień. No i dobra, zrobię drugą brew i przechodzimy do makijażu oka, czyli to, co lubię najbardziej. I czas na paletę cieni. Będziemy używać palety o nazwie Pure Envy. Jak widzicie, zapowiada się dosyć jesiennie i w środku mamy 12 cieni, mamy miks matów i błysków oraz lusterko tutaj w paletce. No i chciałabym zrobić coś właśnie takiego jesiennego, może troszkę mocniejszego. Zaczniemy od bazowego, takiego beżowego odcienia, cielistego. Fajnie, że mamy i trochę taki bardziej z żółtym pigmentem, i trochę bardziej z takim brzoskwiniowo-różowym, także każdy może dobrać coś do swojej cery, do swojego kolorytu. To jest bazowy cień, on nie będzie tutaj jakiś bardzo widoczny, tylko używam go po to, żeby zmatowić to miejsce. I teraz użyję cienia przejściowego i będzie to ten chłodny odcień, oczywiście matowy. I będę blendować ten cień powyżej załamania powieki. On jest dosyć jasny, ale nada nam takiego właśnie ładnego efektu przejścia. Będzie to pierwszy cień taki rozblendowany trochę tutaj powyżej załamania, nawet prawie że pod brew, ponieważ jest na tyle jasny, że mogę sobie tutaj zaszaleć. I czas na przyciemnianie makijażu i będę używała tego takiego ciemnego, bardzo chłodnego brązu, ponieważ mamy tutaj chłodne odcienie, te ciemne. Ten jest taki bardziej w szarość, ten bardziej w brąz, ale też jest to bardzo chłodny brąz. Myślę, że fajnie, to jest taki powiew świeżości, ponieważ większość palet jest w ciepłych tonacjach. Generalnie większość palet na rynku, mam wrażenie, i sporo osób lubi te ciepłe tony, Natomiast ja naprawdę bardzo dobrze się czuję w takich chłodnych i też mam trochę już przesyt ciepłych. Także tutaj no idealnie, spójrzcie, jak koncentruję w jednym miejscu ten cień, to jest dosyć ciemny, a później jak mam mniej na pędzlu, to nawet takim zbitym pędzelkiem można ładnie sobie rozblendować, tak jak tutaj u góry to zrobiłam. Ale tak czy siak, wiecie, że ja jestem fanką blendowania i nie lubię, jak są jakieś ostre linie, więc pomiędzy nakładaniem będę sobie blendowała tutaj tą linię, ale chcę jeszcze trochę bardziej wzmocnić ten cień na zewnętrznym kąciku. I teraz przeciągam ten cień w załamanie powieki. Na razie się nie przejmuję, będę sobie mogła rozblendować tak jak mówiłam. Więc przeciągam go w załamaniu aż prawie po sam wewnętrzny kącik. Naprawdę bardzo łatwo się blenduje ten cień, więc łatwo jest zrobić smoky eye takie roztarte, bez żadnych ostrych granic, także super. I będę używała następnie tego tutaj żurawinowego jakby odcienia. Przepiękny, jak otworzyłam paletę, to najbardziej rzucił mi się w oczy ten i ten odcień, ale ten trochę bardziej kojarzy mi się z latem, a chciałabym zrobić coś jesiennego dzisiaj typowo, więc będę używała tego koloru. I w moim doświadczeniu tego typu błyszczące cienie najlepiej nakłada się palcem. Mam nadzieję, że mi się nie osypie. I wklepuję go palcem właśnie w środek powieki. Na razie nie przejmuję się też blendowaniem, rozblenduję sobie to tym poprzednim cieniem, ale chcę uzyskać mocną intensywność. Jak widzicie, nie ma tutaj problemu z tym, ale jakby warstwowo ten cień działa. Im więcej dokładam, tym on jest naprawdę taki bardzo mocno intensywny i napigmentowany. Dobra, góra ładnie rozblendowana, to ten sam ciemny cień będę nakładała na dolną powiekę, więc przeciągam z zewnętrznego kącika aż tutaj, no nie wiem, w sumie może na całą, albo prawie na całą. Zostawię tutaj wewnętrzną część powieki bez cienia, powieki dolnej oczywiście, i tutaj nałożymy sobie coś innego, ale ten cień zjeżdżam nim dosyć nisko. Teraz delikatnie blenduję granice tego cienia na dole i następnie będę używała tego chłodnego, błyszczącego cienia tutaj. To jest takie trochę srebro, no taki praktycznie srebrny cień, bardzo jasny. Jest też bardzo mocno drobinkowy, więc zmoczyłam lekko pędzel i nakładam go na wewnętrzną część ruchomej powieki i na wewnętrzny kącik.
Spójrzcie, jakie piękne drobineczki. Ten sam cień będzie idealny do zimowych makijaży, do takich błyszczących, tylko na przykład z chłodnym brązem albo z czernią. I może na dolną powiekę, tutaj na to takie gołe miejsce, które zostawiłam, nałożymy ten miedziany, błyszczący odcień, żeby coś tutaj się interesującego działo. I to są takie właśnie bardzo jesienne odcienie. Ten i ten u góry błyszczący super się wpisują w klimat nadchodzącej jesieni. Ja już Wam wiele razy mówiłam, że uwielbiam jesienne makijaże, to moja ulubiona pora roku zdecydowanie pod względem makijażowym. Kocham te takie właśnie odcienie jesiennych, spadających liści. Kreska zrobiona, czas sięgnąć po tusz i będę używała tuszu Sumptuous Knockout. Też będę go używała po raz pierwszy, także jestem bardzo ciekawa. Nie używałam wcześniej tuszu Estee Lauder. No i szczoteczka wygląda bardzo interesująco. Jest gumowa, z ząbkami dosyć gęstymi. Wydaje mi się, że będzie dobrze rozczesywać, ale za chwilę się przekonamy. Fajnie też tutaj przy tym aplikatorze, kiedy wyciągamy szczoteczkę, mam wrażenie, że dużo tego tuszu zostaje jakby zdjętego, czyli nadmiar zostaje zdjęty, co dla mnie jest super. Po prostu jest tutaj tak ciasno przy tym wyjściu z buteleczki. Ja nie lubię, jak tego tuszu nabiera się zbyt dużo i obkleją rzęsy, także malujemy i zobaczymy, jak będzie wyglądać efekt. No powiem Wam, że tusz daje radę. Rzadko to mówię o nowych tuszach, ale spójrzcie, jak te rzęsy są mocno podkręcone i przepięknie rozdzielone. Natomiast to podkręcenie zwłaszcza robi na mnie duże wrażenie, ponieważ te rzęsy naprawdę bardzo mocno idą do góry. Kochani, powiem Wam, że mega podoba mi się ten makijaż. Takie dosyć niestandardowe połączenie tych miedziano-żurawinowych odcieni, jak to określiłam, z takim chłodnym wewnętrznym kącikiem, ale mega mi się podoba. Bardzo fajne takie smoki. I teraz coś, czym jestem zachwycona. Spójrzcie, nawet opakowanie wygląda bosko i zapiera dech i są to rozświetlacze właśnie od Estee Lauder. Spójrzcie, jakie to jest piękne, no coś cudownego. One się nazywają Bronze Goddess, to jest właśnie seria Bronze Goddess Illuminating Powder Gel, czyli to są żelowe rozświetlacze i mam je w dwóch odcieniach, ale uwaga, uwaga, w środku są jeszcze piękniejsze. Także ostrzegam, bo można dostać <laughs> zawału. Spójrzcie, no <laughs> widzieliście kiedyś coś piękniejszego, bo ja nie, no naprawdę cudo. Ta struktura jest tak piękna, że aż szkoda ją dotykać. Naprawdę coś cudownego. I teraz nie mogę się zdecydować, którego użyć, bo mamy tutaj ten, który swatchowałam jeden i drugi w salonie i ten daje efekt taki złocisty. On nie jest taki ciemny na twarzy, jak tutaj może wyglądać. Jest złoty, a ten jest taki lekko brzoskwiniowy. I teraz tak, ten jest taki bardziej złoty na skórze, a ten trochę bardziej brzoskwiniowy, ale na skórze też nie jest aż taki ciemny, jak tutaj się wydaje.
Także no, sama nie wiem, którego użyć w ogóle. One są perfumowane, pachną właśnie jak perfumy. Mega. Widać, że to taki luksusowy produkt, ale ja chyba postawię na ten, trochę bardziej się wpisuje do tego makijażu, nie? Niż ten taki jaśniutki. Dobra, czyli używam numeru 03 Mirage. Jednak powiem Wam, że jest widać ten kolor na twarzy, ale do opalonej skóry wygląda po prostu przepięknie. Jest taki złocisto-miedziano-brzoskwiniowy, coś takiego. Piękny efekt glow, to jest czysta tafla. No i naprawdę do opalenizny prezentuje się bosko, ale nie wiem, czy na wierzch nie zaaplikuję sobie odrobinki tego jaśniejszego jednak. Dla podkreślenia tego miejsca tutaj, które najbardziej rzuca się w oczy przy rozświetleniu. Więc sięgam po ten i nakładam tutaj na jakby czubek <laughs> kości policzkowej, na szczyt. I teraz mam tak mocne rozświetlenie, że delikatnie je tutaj wklepię gąbeczką, żeby trochę bardziej ten rozświetlacz wchłonął się w skórę. Jestem fanką efektu glow, natomiast no wiecie, będę chodzić w tym makijażu pewnie trochę, więc nie chcę aż tak niesamowicie, wiecie, oślepiać. <laughs> A te rozświetlacze, no tak dokładane kolejną warstwą, dają naprawdę efekt wow, spójrzcie na to. No coś cudownego, naprawdę piękne. No i czas na makijaż ust i tutaj mam nowość Wam do pokazania, ponieważ jest to seria pomadki Pure Color Envy, która w odcieniu 420, czyli Rebellious Rose, powstała w trzech różnych wykończeniach, ponieważ jest to ulubiony, taki bestsellerowy odcień pomadek marki Estee Lauder. No i właśnie marka wprowadziła ją w trzech wykończeniach, żeby każda z nas znalazła to, co lubi. I mamy wykończenie matowe, czyli tutaj pomadkę płynną matową. Mamy wykończenie bardziej kremowe, czyli coś takiego lżejszego, ale nadal nadającego no, mocniejszy kolor, ale w takim kremowym wykończeniu pomadki. No i ostatnia formuła to błyszczyk, który również nadaje kolor, no ale wiadomo, jest to takie całkowicie błyszczące wykończenie i ja sama no nie wiem, na którą mam się zdecydować, czy postawić tutaj na mat, ponieważ mam już dosyć dużo błysku, czy może na tą taką satynową bardziej pomadkę. Chociaż powiem Wam, że jestem fanką też błyszczyków i też ładnie by to wyglądał, ale dobra, może nałóżmy tą pomadkę płynną, matową, bo no, dużo się już dzieje na twarzy i tak będzie ten kolor taki dosyć intensywny na ustach, więc nie chcę już przesadzać z błyskiem. No ten kolor idealnie wpasował się w dzisiejszy makijaż. Powiem Wam szczerze, że nie zastanawiałam się nad tym, ale faktycznie udało mi się go dopasować. I jest to taki bardzo nieoczywisty kolor, to ani nie jest typowy róż, ani czerwień, ani koral, tylko połączenie tego wszystkiego. No i wydaje mi się, że na jesień będzie bardzo ciekawy, także każda z nas może wybrać wykończenie, jakie jej odpowiada. A jeśli chodzi o tą pomadkę, bardzo łatwo się aplikowała, aplikator jest mały, precyzyjny.
No i czuć komfort na ustach. Jest to bardzo taka lekka formuła, ponieważ pomadka jest mocno płynna, dzięki czemu nie zbiera się, tylko tak ładnie, płynnie się aplikuje. No i czuć, że jest naprawdę wygodnie na ustach i mam wrażenie, że zęby są w niej jeszcze bardziej białe, także bardzo fajnie, że podkreśla tą biel. I został mi do przetestowania ostatni produkt, czyli mgiełka Set and Refresh Perfecting Makeup Mist. Też nigdy nie używałam. Myślę, że to będzie taka bardziej ujednolicająca mgiełka, ponieważ jest typowo płynna, więc spryskuję całą twarz. Ma taki delikatny, świeży zapach, trochę jakby ogórkowy, bardzo ładny. I jest typowo mokra, natomiast ładnie się rozpryskuje, nie mam żadnych takich dużych kropli na twarzy. To jest faktycznie taka chmurka. Spoko. I mam wrażenie, że rzeczywiście widać, jakby tak delikatnie ujednolicała te wszystkie warstwy nałożonego makijażu. No i tak się prezentuje makijaż już w pełnej krasie, bardzo jesienny, dosyć ciemny, ale naprawdę taki nadający się do noszenia, nie tak jak czasami bywa z artystycznymi makijażami, także mam nadzieję, że kogoś z Was zainspiruje. Także to by było na tyle, jeśli chodzi o ten film. Dajcie znać, który z produktów przyciągnął Waszą największą uwagę, co Was tutaj zaciekawiło. No i jeśli chodzi o kolorówkę, też na pewno jak zawsze po czasie będę się odzywać, jak te produkty się sprawują. Jestem pod wrażeniem tej pomadki, jest tak komfortowa na ustach. Mówię tutaj, uśmiecham się, opowiadam, a nie czuję w ogóle ściągnięcia, także na plus. Wypowiedzcie się koniecznie, jak spodobał Wam się makijaż, coś takiego już jesiennego, ponieważ no wiecie, że ja jestem fanką tych makijaży i na pewno będzie ich jeszcze mnóstwo tej jesieni na kanale. Także dziękuję Wam bardzo jeszcze raz za oglądanie tego filmu. Dziękuję również marce Estee Lauder za współpracę przy tym odcinku, ponieważ mega się cieszę, że w końcu mogłam przetestować kolorówkę marki Estee Lauder. Zaintrygowana jestem, zapowiada się ciekawie, także to by było na tyle. Kciuk do góry i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Pa, pa!